To, daj mi 50 groży na chipsy. Nie, dam, korwa. Ile ma żartych chipsów? Może matka ci da? Mamo, dasz mi 50 groży na chipsy? Nie dam ci bardzo, bo nie mam. Ja rodzinne to ci dam. Dobrze. Jak jutro dostaniesz te rodzinne, to dasz mi ze. Dwadzieścia złotych na flachę! Chyba cię pojebało! Nic ci nie da z moich rodzinnych, ty stary durniu! Nie? Ty kurwot, twoja matka. Mamo, tato, przestańcie! Aaaa! Aaaa! A, jeszcze ci mało? A, ty stara kurwa ty! Ty grobali wiero Zaraz! A gdzie Bartek? To wszystko przeze mnie! Bartek! Bartek! Jakiego ja go znajdę? Ja mu dam wtedy chipsy. <gry> <gry> tu jesteś! <gry> ty To kurwa <skurvy synu> <gry> Nie. To dam mu wtedy spać. <gry>